Hej, Carry, co dzisiaj porabiasz? Jedziesz ze słodyczami na plac zabaw? To wspaniałe! Cześć, Gary, jak się dzisiaj miewasz? Zbierasz śmieci? To cudownie, Gary! Wszyscy wiemy, jak ważne jest, żeby miasto było czyste. Coś jest nie tak? Nie możesz ruszyć z miejsca? Coś się zacięło? Ale co? Guma do żucia! O nie! Hej, Carry! Zatrzyma się szybko! Mamy problem! Na drodze jest wszędzie guma do żucia. Ale nic się nie martw, Carry. Zawiadomię Toma Holownika! Tom! Hej, Tom! Carry Cukierkowóz i śmieciarka Gary są w tarapatach. Pomożesz im? Są niedaleko placu zabaw. Hej, Tom już tu jest. Skąd się bierze ta cała guma do żucia, Tom? Mamy przeciek w zbiorniku Carry? Lepiej to szybko naprawmy, zanim więcej gumy wyleje się na jezdnię. Taśma? Świetny pomysł. To powinno załatać tę dziurę. Zabierzmy Carry z powrotem do garażu, Tom. Nie? Czemu nie? Masz rację. Musimy najpierw posprzątać tą całą gumę i pomóc Gary'emu odczepić koła. Wiesz, kto mógłby nam pomóc? Frank! Hej, Frank! Tom Holownik potrzebuje twojej pomocy. Możesz się pośpieszyć? Jest niedaleko placu zabaw. O, tędy. Hej, jest już z nami Frank. Frank, czy mógłbyś użyć swojego węża z wodą do wyczyszczenia jezdni? Świetna robota, Frank. Do zobaczenia później. Dobrze. A teraz wyciągnijmy Gary'ego z tej klejącej gumy.
Fantastycznie! Teraz Gary może wracać do pracy. Pa, Gary! Zabierzmy Kary do garażu. Ostrożnie, nie za szybko. Świetna robota. Jak naprawimy ten przeciek? Spawarka? Dobry pomysł. Czy to już wszystko? Gogle? Oczywiście. Dobrze to zreperujmy, żeby nigdy więcej guma się nie wylała. Wspaniale! Czy jest jeszcze coś, co możemy zrobić dla Kary? Co jest w tym pojemniku, Tom? Guma balonowa? Świetny pomysł! To pozwoli Kari robić jeszcze więcej gumy! Wypełnijmy zbiornik Kari tą gumą! Czujesz się lepiej, Kari? Czy możemy naprawić coś jeszcze, Tom? Dobry pomysł. Wyczyśćmy ją z wyciekłej gumy. Gąbka? Idealnie. Wyczyśćmy tę gumę. Dobra robota, Tom. Kari wygląda jak nowa. Czy jest już gotowa, by wrócić do pracy? Co to? Cukierek? Myślę, że Kari chce ci podziękować, Tom. Pa, Kari. Pa, Tom. Do zobaczenia. Tom, holownik.
Hej, Krzysztofie! Mieszałeś cement w drodze na plac budowy?
Ah,
Świetna robota, Krzysztofie, ale co to za hałas?
Huh? Oh.
To brzmi jak jakiś problem z twoim silnikiem. O nie, Krzysztofie, lepiej zgaś silnik. To brzmi jak poważny problem mechaniczny. O nie, ale mamy tragedię. Musimy cię czym prędzej naprawić. Ale kto będzie mógł pomóc w tak pilnej sprawie? Dobry pomysł, Krzysztofie. Tom na szczęście mieszka niedaleko. On na pewno nam pomoże. Hej, Tom! Cześć, mały Tomie. Robicie naleśniki na śniadanie? Z tego ciasta wasze naleśniki powinny wyjść perfekcyjnie. O, widzę, że też upiekliście ciasto. Tom, Krzysztof Betoniarka pilnie potrzebuje twojej pomocy. Jego silnik wybuchł, a ma do dostarczenia na plac budowy cały ładunek cementu. Hej, zobacz, to łódka Bobby. To bardzo miło z twojej strony, że pomogłeś nam wyciągnąć ten mikser z wody. Świetna robota.
Oh.
Okej, Tom, ty będziesz holował Krzysztofa do garażu, a mały Tom scholuje jego mikser. Czy dasz radę, mały Tomie? Okej, Krzysztofie, jedziemy cię naprawić. Świetna robota. Przyciągnęliśmy tutaj Krzysztofa w dwóch kawałkach. Okej, mały Tomie, opróżnijmy mikser Krzysztofa z pozostałości starego cementu. Doskonale. Teraz możemy przymocować ten mikser z powrotem do Krzysztofa.
Wow, Tom! Mamy tutaj sporo śrub i wkrętów. One z pewnością będą trzymać jego mikser na miejscu. To wygląda dobrze, Tom. Dobrze, rzućmy teraz okiem na jego silnik i zobaczmy, co da się z nim zrobić. Krzysztofie, chyba jesteś już gotowy. Co to takiego, Tom? Musimy sprawdzić silnik, czy na pewno dobrze pracuje? Masz rację, Tom. Nie chcielibyśmy, żeby silnik Krzysztofa znowu wybuchł i sprawił więcej kłopotów. I jest jeszcze jeden problem. Jak przetestujemy mikser, skoro nie mamy masy cementowej? Co takiego? Chcesz użyć ciasta na naleśniki, żeby przetestować mikser Krzysztofa? Haha, to szalony pomysł, ale chyba nam się podoba. Okej, Tom, zalewaj. Świetna robota, Krzysztofie. Jesteś nowym mikserem do ciasta do naleśników. Wow, Krzysztofie, twój miks ciasta wygląda doskonale. W sumie to była dobra rzecz, że odwiedziłeś Toma w jego garażu. Czy chciałbyś zostać i zjeść te naleśniki? Okej, smacznego, moi przyjaciele. Tom, jak zawsze, dziękujemy ci za pomoc i do zobaczenia następnym razem. Tom Holownik. Hej, chłopaki, robicie sprzątanko? Wow, mały Tomie, lepiej postaw część na ziemię. Francis, ćwiczysz sobie? Chce ci się pić? Więc lepiej napij się. Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł, mały Francisie. To są bardzo ciężkie odważniki i niebezpieczne.
O nie! To z pewnością był zły pomysł. Masz rację, Francis. To było bardzo niemądre. Lepiej jedź do Toma, żeby cię naprawił. Hej, przyjaciele! Mały Francis uszkodził jeden ze swoich widełek. Czy możecie go naprawić? Masz rację, Tom. To było bardzo nierozsądne. Ale nie traćmy czasu i jedźmy do garażu Toma. Do zobaczenia wkrótce, Francis. Mamy tutaj trochę uszkodzeń. Jedno z widełek Francisa jest pogięte. A jego opony pękły. Od czego zaczniemy, Tom? Najpierw naprawimy widełka Francisa. Ten pistolet generuje ciepło, dzięki któremu zmiękczymy metal i wyprostujemy to widełko. Wow, cały się zaczerwienił. To oznacza, że jest bardzo gorący. Doskonale. Teraz wygląda jak nowy. Zostawisz je tutaj, żeby ostygły? Więc co teraz, Tom? Nowe opony? Oczywiście. Czy mały Tom może ci pomóc? Dobrze. Przynieś je z tamtej półki. Teraz zanieś te stare i odstaw je na bok. Myślisz, że dasz radę?
Dobra robota. Teraz czas na nowe, świeżutkie opony. Mały Tomie, to zbyt dużo opon. Ile potrzebujemy? Zgadza się, tylko dwóch. Pozostałe możesz odłożyć. Dobra robota, mały Tomie. Widełka powinny być już ostudzone. Doskonale. Teraz jesteś już naprawiony, Francis. Masz pomysł, jak pomóc małemu Francisowi w ćwiczeniach? Co to takiego? Opaska do ćwiczenia? Świetnie! Opaski do ćwiczeń? Dzięki nim będziesz mógł ćwiczyć z dużymi ciężarami bezpiecznie. Dziękujemy wam za pomoc, przyjaciele. Hej, Francis. Masz niespodziankę dla swojego synka? Wow, odważniki! Ale będziesz musiał trochę podrosnąć, zanim je użyjesz. Lepiej zacznij jeść dużo warzyw i owoców. Dzięki nim będziesz rosnął silny i duży. Tak jest, mały Francis. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele. Tom Holownik. Hej, przyjaciele, cóż za wspaniały dzień na łowienie ryb. Mały Tomie, może do nich dołączysz? Nie wiesz, jak się łowi ryby? Cóż, może twój tatuś cię nauczy. Hej, zobacz! Henry złapał rybkę. Wow, musi być ogromna. Trzyma się, Henry, zaraz cię stamtąd wyciągniemy. Mały Tomie, Henry potrzebuje twojej pomocy. Szybko, jedź po swojego tatę.
Hej, Tom! Mały Tom, chcę ci coś powiedzieć. Henry miał wypadek z rybką. Czy możesz przyjechać po niego? Dzięki! Jest nad stawem z Jeremim. Ruszajmy! Nic się nie martw, Henry. Tom przyjechał, żeby ci pomóc. Dobra robota, Tom. Jedźmy teraz z powrotem do garażu. Co się właściwie stało? Twoja szyba pękła i woda zalała wnętrze? Czy da się to naprawić? Doskonale. Zatem bierzmy się za to. Od czego zaczniemy, Tom? Nowa szyba? Od razu wyglądasz lepiej, Henry. A teraz wysuszysz kabinę Henry'ego? Wow, to jest naprawdę sporo wody. Dobry pomysł. Ten wiatrak wysuszy Henry'ego w mgnieniu oka. Masz jakieś inne pomysły, Tom? Wow, ta wędka jest znacznie mocniejsza, Henry. Dzięki niej powinieneś być w stanie uporać się z taką wielką rybą. Chyba już skończyliśmy. Wow, jaki fajny spławik i haczyk. Wygląda jak jakiś samochód wyścigowy. Czy to dla Henry'ego? Co o tym sądzisz, Henry? Teraz jesteś już naprawiony i osuszony, a więc możesz wracać do łowienia ryb. Dziękujemy wam za pomoc, chłopaki. Znowu wam się udało.
Wracajmy do łowienia. Dobrze się bawicie? Nieźle, mały Tomie, udało ci się. Pa, przyjaciele, do zobaczenia następnym razem.